Oni byli powstańcami przez sześćdziesiąt trzy dni, a przecież ich życie trwa często ponad dziewięćdziesiąt lat. I to są ludzie, nie? Przede wszystkim. A oni byli powstańcami kiedyś. I myślę sobie, że zamykanie ich w tej szkatułce tylko powstańców warszawskich dla nich samych może być czasami też chyba męczące i kłopotliwe. Tutaj pada bardzo wiele e, dużych słów, a ja trochę małych chciałbym powiedzieć, e, ale chyba ważnych. Mm, nie znałem nigdy swojego dziadka, ani jednego, ani drugiego. I Państwo jesteście dla mnie trochę jak nasi dziadkowie, nasze babcie. I kochamy Was bardzo, jesteśmy z Was bardzo dumni. Mamy nadzieję, że dzięki, dzięki temu, co robimy, do czego zaprosiła nas Agnieszka, Wy możecie być choć troszkę dumni z nas. No, babcie pamiętam, natomiast dziadków nie poznałem, nie mieliśmy okazji. Więc dla mnie w sensie dosłownym to są naprawdę tacy żyjący przedstawiciele tego pokolenia, z którym ja w ogóle nie mam kontaktu, tak w tym najbliższym rodzinnym gronie. Więc tym bardziej są mi bliżsi e, niż pewnie reszcie ludzi. Ale myślę sobie, że trochę każdy z nas takich traktuje. Jak tak patrzę na, na wszystkich ambasadorów i na ludzi, którzy piszą do nich te kartki, no, piszą tak jak oprócz tych wielkich słów oczywiście, które tam padają i one są pewnie ważne, a dla mnie chyba mniej ważne niż te takie zwykłe ludzkie słowa, bo to oni byli powstańcami przez sześćdziesiąt trzy dni, a przecież ich życie trwa często ponad dziewięćdziesiąt lat. I to są ludzie, nie? Przede wszystkim, a oni byli powstańcami kiedyś. I myślę sobie, że zamykanie ich w tej szkatułce tylko powstańców warszawskich dla nich samych może być czasami też chyba męczące i kłopotliwe, szczególnie w tej jesieni życia, szczególnie, tak mi się wydaje. I, i, i myślę sobie, pani Danusia mi za te moje słowa podziękowała, bo jej, dla niej to było ważne, że, że w, w potoku tych ważnych, bogojczyźnianych i patriotycznych słów, nie zawsze pewnie szczerych, tak sobie myślę, tylko takich konwencjonalnych, że się tam mówi, no bo trzeba powiedzieć, takie zwykłe słowa chyba też są istotne. Dla mnie były istotne, ja miałem taką potrzebę, żeby się z nimi podzielić tym właśnie, tak, taką refleksją. Jak się okazało, słusznie, bo od dwójki czy od trójki z nich dostałem taki zwrot, że się bardzo cieszą, że te słowa dzisiaj padły.
Też mam wrażenie, że oni się ucieszyli z tego, z tych najprostszych takich ludzkich słów. A no, ale przed rocznicą powstania mówimy powstanie. Jeśli myśli pan Powstanie Warszawskie, to co pan myśli?
Cierpienie to jest pierwsze słowo i tragedia, które, które mi się... Bo oczywiście można mówić o jego zasadności, o jego niezasadności, opinii będzie tyle, ile ludzi w Polsce mieszka. Natomiast y, dla mnie niepodważalny jest heroizm indywidualny wszystkich tych ludzi, wszystkich jak jeden mąż i niewyobrażalne cierpienie, którego musieli doświadczyć podczas tego. Wojna jest najgorszym, co może ludzi spotkać. My trochę o tym zapomnieliśmy, ale niestety rzeczywistość nam o tym trochę przypomniała w taki sposób najbardziej chyba drastyczny, jaki można było sobie wyobrazić, bo to jest bardzo blisko nas i to są ludzie, którzy żyli tak samo jak my.
No ale wojna w Ukrainie nam przypomniała.
To nie ma wielkiej przepaści między Ukraińcami a Polakami, nie ma żadnej tak naprawdę, że oni żyli też w, w, w takiej samej rzeczywistości, z internetem, ze wszystkimi nowymi technologiami, a spotykało, spotkało ich to, co spotkało naszych bohaterów, którzy tutaj z nami dzisiaj byli ponad siedemdziesiąt lat temu. Więc myślę, że to jest jakieś niezwykle ważne, żeby o tym mówić w, w, w takim kontekście, że to, że to powstanie, oni by, wydaje mi się, że tak jak ich znam, yy, kilku, a z, z kilkoma rozmawiałem dłużej niż tylko chwilę, że oni by woleli nie być powstańcami warszawskimi, woleliby, żeby do tego powstania nie musiało dojść, żeby tak wielu z nich nie zginęło w tym powstaniu, tak wiele warszawiaków, tak wielu wartościowych ludzi, którzy potem mogli tworzyć silne państwo, zginęli. Na pamięć, na pamiątkę Polski to na pewno. Tu dzisiaj padły też takie słowa, z którymi ja się zgadzam, że gdyby nie powstanie, byłoby ciężko przetrwać te czasy komunizmu i przetrwać, nie przetrwałaby pewnie myśl o wolnej Polsce w takim stopniu, jak to się stało. No ale byłoby lepiej, byłoby piękniej, gdyby do tego w ogóle nie doszło i w ogóle nie doszło do drugiej wojny światowej. Myślę sobie, że zapobieganie i przeciwdziałanie i pamięć o wojnie dla mnie ma aspekt przede wszystkim antywojenny. To znaczy, że ci ludzie przypominają o, o tym, jak źle może być między ludźmi, że wojna jest najgorszym rozwiązaniem i najgorszym um, kataklizmem, który, który może się człowiekowi przydarzyć.
Jest pan jednym z ambasadorów akcji Bohateron. Co to jest, tak?
Co to jest ta akcja? Ta akcja to jest... Ona ma kilka wymiarów. Ona ma wymiar edukacyjny, czyli promuje takie, wśród nauczycieli przede wszystkim, takie postawy, które w nowoczesny sposób nauczają historii ostatniego stulecia, znaczy minionego dwudziestego wieku. Mam wymiar też pomocowy, no jeden z najważniejszych, że pomaga tym powstańcom, którzy tej pomocy potrzebują, a potrzebują jej prawie wszyscy, bo to są bardzo wiekowe osoby. I to jest pomoc doraźna, to znaczy pomoc aprowizacyjna, wyposażenie w leki. Podczas kowida Bohateron bardzo prężnie działał i że to bezcenne moim zdaniem usługi oddał powstańcom. Trochę zapomnianym przez te organy państwowe, bo tak wydaje mi się, że trochę to jest ironia, że, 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 że przychodzą tutaj ludzie związani z, z instytucjami, które mają olbrzymie pieniądze i <laughs> jak na ironię Bohateron jest inicjatywą oddolną, wspieraną tylko przez państwo. I myślę sobie, że ci ludzie dzięki Bohateronowi, powstańcy warszawscy, Może to są duże słowa, ale od kilku z nich to słyszałem, że poczuli się docenieni i poczuli się uszanowani po wielu latach, dlatego że oni byli wzgardzeni po dwakroć. Znaczy po drugiej wojnie światowej zamiast chwały spotkały ich represje i cierpienia ze strony komunistycznej władzy, a potem po powrocie wolnej Polski, no właściwie Bohateron tak naprawdę był pierwszą inicjatywą, która, że tak powiem, przywracała pamięć o powstaniu i to jest trzecia funkcja, o której, o której um, chciałem powiedzieć w kontekście Bohaterona. Przede wszystkim edukacja, pomoc i pamięć historyczna i budowanie, budowanie, przepraszam za pomyłkę, budowanie takiego, dzisiaj też padły te słowa na konferencji, um, świadomości historycznej, bo wydaje mi się, że czym innym jest um, jakby apologia cierpienia wśród młodych ludzi, od tego myślę, że powinniśmy się trzymać z daleka, a czym innym jest pamięć. To, to nie znaczy, żeby wielbić cierpienie i żeby od razu być gotowym, żeby swoje młode życie położyć, że tak powiem, w, na, na, rzucić na stos i żeby spłonęło, ale wydaje mi się, że dobrze, żeby o tym pamiętać i przede wszystkim dla mnie ta pamięć, tak jak powiedziałem, ma wymiar antywojenny i tego powinniśmy się trzymać. I taką, że tak powiem, paletę możliwości Bohateron, oddolna inicjatywa tak naprawdę, która powstała, to co teraz jest, to, to że my tu teraz rozmawiamy, nie było tak przecież kilka lat temu. To była, tak, od pocztówek i małej fundacji tak naprawdę, która teraz dzięki Agnieszce, pani prezes, rozwija się tak prężnie i tak wielu ludzi się w to angażuje i pomaga.
Zaczęło się od pocztówki.
I oby tak było dalej i oby ta akcja nie słabła i nawet kiedy zabraknie już powstańców, bo niedługo tak będzie po prostu, że to są ludzie wiekowi i że nie będzie ich z nami w ogóle w niedługim czasie. Myślę, że, że sens tej, tej, tej akcji nie przeminie razem z nimi.